Co tu jest ciekawego? Jakiś drop? Łopanie. Fajne. Ale ślisko. O, tutaj widać, widać.
Zjazd do drop, w sensie tamtego.
O, teraz się zrobiło. Tu dropik.
Tamten duży.
<laughs> Nie no, hardcore trochę. No, ogólnie tereny tu są fajne do treningu. Aha. <laughs> Prawie wszystko przez te gałązki. Ale chciałem tam jechać, ale nie mogłem roweru wyprowadzić, bo już mi koło uciekało. Tak, to jest ślisko. Okej, druga próba. Spróbuję jakoś inaczej pojechać, ale ciężko na tych liściach. Jest adrenalina. Jedziemy. Znowu na gałęzi. <laughs> Dzisiaj taki dzień treningowy mam z Karolem. On mnie zmusza do różnych rzeczy, tak jak ta ścianka. Boję się, ale ogólnie fajne doświadczenie, bo ten strach trochę zanika. Już Karol coś wymyśli, to jedziemy do niego, potem sobie pojedziemy nad Maltę. Obraz kamery jest taki se, wiem o tym. Myślę, że niedługo kupię GoPro i wtedy będzie dużo lepiej. No nie najgorzej, ale cały czas czekałem, aż wyrośnie mi jakiś ukryty mały korzeń i polecę. Tu ta końcówka dosyć stroma, nie wiem czy widać. No, mierzymy.
A, 44.
Pięknie. No tak samo jak tam.
To tak jak samo jak tamto, a wygląda stromiej, bo jest krótsze. Uroki jazdy po dzikich terenach. To najpierw trzeba tam wejść. <laughs> A jak macie buty nieprzystosowane, to jest ciężko. Trzeba sobie trochę rowerem pomóc. Five teny mają za płaską podeszwę. Musiałbym mieć te drugie. Terenowe bardziej. A i te liście śliskie. Ale jest zabawa. Udało się. Hello.
Witamy.
Nie wiem, czy to widać. Tak wygląda z góry. Nie widać tego, ale jest naprawdę stromo. Dobra, lecimy. Hello.
Kurwa, tam jest gałąź!
<laughs> Mówiłem!
Nie widziałem jej! Właśnie się rozglądałem, gdzie ona jest? Czekaj. To tam jest, tak. Myślałem, że już przetorowali. Się rozwaliłem.
Ale. I tyłem. O panie! <laughs> A wszyscy się na tą gałąź kierują, nie wiem dlaczego. Mamy dwóch nowych w ekipie. Będziemy zjeżdżać. Ała! Zobaczymy. Nie no, to jest za płaskie. To jest za płaskie, to musi być, wiesz.
To na Cytadelę trzeba wrócić.
Rower musi iść bokiem, żeby to wyglądało, żeby ludzie się śmiali z nas.
Kurde, niepotrzebnie.
No.
Jak to się mówi? Flintstone?
Nie, to się... Ninja Drop? A nie. To nie wiem. Możesz dawać.
Ej, bez siodełka.
Bez siodełka. <laughs> Bez sztycy.
Nie ma siodełka, nie ma sztycy. Ale opony 4.
Zaliczone.
Mam bezobjawowo szczycę.
Teraz już dał. Ostro idzie. Nie mogę. Nie mogę się obrócić.
Fuck yeah!
Dobra, jadę trasą Karola. Zobaczymy, co z tego będzie. O, udało się. Czyli trzeba mieć dobrą linię. I na tym też polega trening. Żeby wybrać dobrą linię.